Co będzie jedzone w trasie?
Naleśniki teraz.
Uuu, klasyczek.
No, ale z innego źródła bierzemy teraz. Jak tam?
Telewizja. Bardzo dobrze.
To elegancko. Bardzo dobrze.
Jak naleśniki?
Dobre.
Z czym dzisiaj?
Z dżemem.
Jak podróż szawelka?
Super.
No i o to chodzi. A jak naleśniki? No.
O, witamy, witamy.
Witamy.
Siema, siema.
Taksóweczką to można jeździć.
Idę, już idę.
Jak tam rowerek? Rasputin, wszystko ok?
Wszystko okej, bardzo dobrze.
Dobrze.
Myślałam, że... A nie chcesz serka?
A jak można?
To musimy go dać na grill. Żeby nam się zrobił.
Siemanko, jak podróż minęła?
A bardzo dobrze.
Siemka.
Bardzo dobrze.
Cześć, cześć.
Bardzo dobrze.
Siemano.
A jak stadion się podoba generalnie? Jak na standardy drugoligowe to chyba...
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, no świetnie.
No. Jak tam dzisiaj nastawienie przed meczem?
Bojowe.
Trochę można powiedzieć, że wchodzimy w buty Sandecji, bo dzisiaj my z pozycji lidera.
Można tak powiedzieć.
Tak.
No. <laughs> A opowiadali wam coś chłopaki w szatni o poprzednim sezonie, bo dzisiaj dodatkowa motywacja, żeby urwać punkty.
No coś tam opowiadali, no trzeba się odgryźć, tak. Tak, tak.
No. Więc jest szansa się dzisiaj odgryźć.
Odgryźć, dokładnie, no trzeba wygrać, tyle.
Tak trzeba. A jak koszulki wam się podobają? Bo widzę, że tu nowe.
Nowe, idealne są.
No, sztab wcześniej już wprowadził.
<laughs>
Bardzo dobrze to wygląda,
No.
Pasują, tak?
no. Pasuje.
No. Jedynie minusik, że na czarno, a pogoda taka, no.
Niestety.
No ale dobrze. Lampa jak... Nie dokończamy.
Trochę ciepło.
O.
12:30. Lepiej chyba przy światłach grać.
O.
Trochę później. No ale trudno.
Ważne, żeby losowanie wygrać, nie? Bo na tej połówce chyba przyjemniej będzie zacząć.
No tutaj lepiej szło ostatnio.
O.
Tam dwie bramki wpuściłem.
Ale ogólnie, no nie wygraliśmy, ale dobry mecz zagrałem nawet wtedy.
Fakty, fakty.
Mam nadzieję, że dzisiaj również.
I dzisiaj i dobry mecz, i 3 punkty, taki komplecik.
Tak, no dokładnie, że zrewanżujemy się za ostatni.
Kadra się pozmieniała, dużo się mówiło wśród tych, którzy jeszcze pamiętają te wydarzenia, że trzeba się odgryźć, czy czysta karta?
No, nie, no tak, no zwłaszcza teraz mamy pozycję lidera, fajnie było to utrzymać. Fajny mecz, będzie fajny stadion. Nie no, jesteśmy gotowi.
Jeszcze za twoimi plecami tam kibice, to już w ogóle.
No dokładnie, ostatnio byli, teraz też mają być, więc fajnie, to jest wsparcie, pomaga to.
Jeszcze samych ostatnio namawiałeś, żeby przyszli.
No, <laughs> dokładnie.
<laughs>
Więc nie no, super, będzie dobrze, czuję, że będzie dobrze.
Musi być. No, tak, na takim stadionie to nawet inna aura zupełnie, nie?
No, dokładnie.
To się fajnie gra.
Jakby był pełny cały, to już w ogóle.
No. Cześć. Jak podróż minęła?
Hejka. Bardzo szybko.
Szybciutko, nie? No.
Szybciutko, no. Także elegancko.
No i super, po 3 punkty. <laughs> No.
No, koniecznie.
Julo tam wymiata na boisku, nie chcesz z nim tam pokopać?
<laughs> To jego rola.
Reprezentacja fizjo.
<laughs> Jego rola. Ja tutaj pilnuję, żeby im się nic nie stało.
No to dobrze. Ty pilnujesz, że jak coś mu się stanie, to jesteś fizjo.
Tak, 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 dokładnie tak.
<laughs> No.
Ktoś musi. No.
A co było jedzone? Kieruna mówił, że naleśniki.
Tak, były naleśniki.
I jak, dobre?
Bardzo dobre.
A jakie najlepsze naleśniki są? Kiero najbardziej lubi z dżemem.
Ja mix.
Mix?
Mix. Czyli czekolada i dżem.
A, to czekolada to dobrze.
Tak.
Więc my też czujemy duży niedosyt, bo uważam, że w tym meczu byliśmy lepszym zespołem i w wielu fragmentach po prostu ten mecz zdominowaliśmy. Wiadomo, szanujemy punkt, ale tak jak mówię, no, przy odrobinie trochę więcej szczęścia mogliśmy ten mecz pokusić się tutaj o 3 punkty i o zwycięstwo. Więc jeszcze raz wielki szacunek dla zespołu, dla chłopaków, bo naprawdę podołali tutaj dzisiaj w 100%.